W tej części kursu zajmiemy się funkcjami, sposobami ich wprowadzania oraz napiszemy kilka prostych programów. Pracę rozpoczniemy od połączenia się ze sterownikiem i uruchomienia oprogramowania WinProLadder. Ze zakładki PLC wybierzemy opcję Połącz z PLC, nie będziemy otwierać żadnego projektu i połączymy się ze sterownikiem. Jesteśmy połączeni ze sterownikiem, sterownik jest w trybie stop i przechodzimy do wprowadzania funkcji. Wybierając ikonę z literką F, możemy wprowadzić funkcję na linię. Mamy kilka sposobów wprowadzania funkcji. Pierwszy z nich to jest wybranie funkcji z listy, czyli na przykład arytmetyczne dodawanie. Możemy dodać w ten sposób funkcję. Innym sposobem jest wybranie numeru funkcji, znowuż funkcja 11, lub nazwy funkcji. W tym przypadku jest to znak plus. Kolejną rzeczą, którą warto tutaj zauważyć, są argumenty takiej funkcji. Funkcja może odnosić się do rejestrów 32-bitowych lub do 16-bitowych i tak je interpretować. Więc zapis w tym przypadku będzie poprawny. Jeśli wybierzemy opcję 32-bitową, musielibyśmy przenumerować, ponieważ funkcja doda rejestr 32-bitowy znajdujący się na rejestrze R0 i R1, w dwóch rejestrach 16-bitowych, do rejestru R2, R3, dwóch rejestrów 16-bitowych i zapisze wynik na rejestrze R4, R5. Kolejnym elementem takiej funkcji jest możliwość działania albo w sposób ciągły, albo od zbocza narastającego. W zależności od tego, jak chcemy, aby ta funkcja była wywoływana. I w zależności od tego, jak ustawimy te argumenty, po numerze funkcji mamy dwie literki DP. Jeśli odznaczymy, te literki znikną. Dlatego przeglądając drabinkę, od razu widzimy, czy funkcja reaguje na zbocze narastające, czy na poziom sygnału oraz czy interpretuje zmienne jako zmienne 16-bitowe, czy jako 32-bitowe. I teraz przejdziemy już do pierwszego zadania.
Funkcja XOR, spróbujemy ją zrealizować. Na dwóch wejściach będziemy obserwować stany i w zależności od tych stanów będziemy wystawiać wyjście. Jak popatrzymy na zadanie, tak naprawdę interesuje nas to, kiedy funkcja ma wystawić stan wysoki. Czyli kiedy x0 będzie nieaktywny i x1 będzie aktywny, wtedy mamy wystawić stan wysoki. I w drugim przypadku, kiedy x0 będzie aktywny i x1 będzie nieaktywny. Oczywiście moglibyśmy skorzystać z gotowej funkcji XOR, ale żeby pokazać ciekawsze rozwiązanie, spróbujemy to napisać ręcznie. Czyli spisujemy pierwszy warunek. X0 jest nieaktywny i x1 jest aktywny. Oraz w drugim przypadku, kiedy x0 jest aktywny i x1 jest nieaktywny, łączymy linią pionową i mamy wystawić wyjście y0. Uruchamiamy program i obserwujemy. Teraz oba wejścia są nieaktywne i wyjście jest nieaktywne. Jeśli jedno wyjście, w tym przypadku x0, będzie aktywne, od razu y0 jest aktywny. W drugim przypadku, kiedy x1 jest aktywny, x0 jest nieaktywny. Jeśli oba wejścia są aktywne, y0 jest nieaktywny. Nadamy komentarz linii. Zadanie pierwsze. Następne zadanie, zadanie drugie, mamy funkcję XNOR. Tak naprawdę moglibyśmy zrealizować ją poprzez zaprzeczenie na linii funkcji XOR, ale rozpiszemy ją jako osobną funkcję. Zatrzymamy w tym celu sterownik PLC. Dodamy komentarz linii, zadanie 2. I realizujemy funkcję. W tym przypadku mamy wystawić wyjście, kiedy x0 i x1 będą nieaktywne lub kiedy x1 i x2 będą aktywne. Czyli spisujemy warunek x0, x1 jest nieaktywne lub x0 i x1 jest aktywne. Łączymy linią pionową i wystawiamy wyjście y1. Uruchamiamy program sterownika I widzimy, że funkcja działa. Zauważmy, że Y0 świeci wtedy, kiedy Y1 jest nieaktywne i w drugą stronę tak samo. Przechodzimy do zadania trzeciego. Nadamy komentarz linii. Zadanie trzecie i zrealizujemy program, który będzie zmieniał stan wyjścia za każdym pojawieniem się stanu wysokiego na wejściu x2, stan wyjścia y2. No jak możemy takie coś zrealizować? Rozpoczniemy od użycia stanu narastającego na wejściu x2. Najpierw zatrzymamy program w celu jego edycji i podamy na wejście narastające x2, będziemy obserwować. Następnie zrobimy dwa warunki. Kiedy y2 jest aktywne i y2 jest nieaktywne. Kiedy y2 jest aktywne, zresetujemy pomocniczy marker M2, a kiedy jest nieaktywne, zasetujemy pomocniczy marker M2 i w zależności od markera M2 wystawimy wyjście Y2. Uruchomimy sterownik i sprawdzimy, czy działa. Pierwsze podanie sygnału na wejście x2 spowodowało wystawienie wyjścia Y2. Kolejne zresetowanie wyjścia Y2. Przechodzimy do zadania czwartego. Wcześniej zatrzymamy sterownik. Nadamy komentarz linii. Zadanie 4. W tym zadaniu mamy w zależności od wejścia narastającego na wejściu, stanu narastającego na wejściu x3 wystawić wyjście y3 po 5 sekundach na 4 sekundy. Czyli stan narastający na wejściu x3 zasetuje nam marker pomocniczy M3 Pojawienie się sygnału na markerze M3 spowoduje uruchomienie timera T200 o podstawie czasu 5 sekund. Po 5 sekundach timer T200 uruchomi nam kolejny timer, tym razem T201, na 4 sekundy i po tych 4 sekundach zresetujemy marker pomocniczy M3, a w tym miejscu dodamy wyjście Y3, które zapali się po 5 sekundach na 4 sekundy. Uruchamiamy program i podajemy sygnał wysoki na wejście X3. Po 5 sekundach wyjście Y3 jest aktywne przez 4 kolejne sekundy. Przechodzimy do zadania piątego. Zatrzymamy najpierw sterownik i nadamy komentarz linii zadanie 5. W tym zadaniu mamy wystawiać sygnał wysoki na zadany okres, czyli podobnie jak w poprzednim zadaniu skorzystamy z dwóch timerów, dwóch kolejnych T202 o podstawie czasu określonego w rejestrze R0 i T203 o podstawie czasu określonej w rejestrze R1. Aby działo się to cyklicznie, podpinamy bezpośrednio do linii i pierwszy timer ma działać do czasu, aż drugi nie doliczy, T203, a drugi ma zacząć odliczać, kiedy timer T202 doliczy. No i wystawimy tutaj wyjście Y4. Stworzymy nową kartę stanu, aby móc zmieniać wartości w rejestrach R0 i R1. Podamy wartości początkowe 2 sekundy i 4 sekundy, czyli 2 sekundy będzie to okres niezałączenia Y4, 4 sekundy to będzie okres, przez który Y4 będzie załączony. I uruchamiamy program sterownika.
No i widzimy, przez pierwsze 2 sekundy Y4 było niezałączone, przez kolejne 4 sekundy Y4 było załączone. Możemy ten okres wydłużyć, możemy też skrócić, w zależności od tego, jak chcemy. I przechodzimy do zadania szóstego i zatrzymujemy sterownik PLC. Nadajemy komentarz linii, zadanie 6. W zadaniu szóstym przez pierwsze 5 sekund będziemy obserwować wejście x5 i zliczać impulsy pojawiające się na tym wejściu. Następnie, w zależności od tego, ile tych impulsów się pojawi, na tyle sekund wystawimy wyjście Y5. Czyli rozpoczniemy od skorzystania ze styku ze zboczem narastającym x5 i zasetujemy od tego marker M5. Marker M5 uruchomi nam timer T204 na czas 5 sekund. Po 5 sekundach zresetujemy marker M5. Następnie użyjemy countera, aby zliczał nam ilość impulsów pojawiających się na wejściu x5. Jako wartość zadaną nie musimy tutaj tak naprawdę nic podawać, możemy podać 0, ponieważ nie interesuje nas, ile tych impulsów się pojawi i co mamy potem zrobić, tylko mamy je zliczyć. I podepniemy na wejście funkcji zmienną x5. Możemy użyć stan styku normalnie otwartego, ponieważ funkcja reaguje na stan narastający. Następnie, jeśli timer T204 doliczy do wartości zadanej, zasetuje nam wyjście Y5. Znowuż wyjście Y5 uruchomi nam kolejny timer T205 na czas określony przez liczbę impulsów zliczonych przez counter C0. Jeśli ten timer doliczy, zresetujemy wyjście Y5 i również wartość zliczoną przez counter.
Musimy jeszcze podać warunek, aby x5 nie liczył już impulsów w momencie uruchomienia wyjścia Y5. Uruchomimy program. Dla countera C0 wpiszemy wartość początkową 0 i uruchomimy wejście. Podamy sygnał na wejście x5, które rozpocznie zliczanie impulsów. I wyjście Y5 wystawi się na 7 sekund. I możemy znowu uruchomić. I tym razem wystawić wyjście Y5 na 3 sekundy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne części kursu.